Siemano, tutaj Lego by Michael i dzisiaj będę składał zestaw Gargantos Showdown, bitwa z Gargantosem. Tak się pudełko prezentuje, z drugiej strony tak. Są tu trzy minifigurki, sam Doctor Strange, Chavez i Wong. No to co, czas rozpakować zestaw sam sobie. Gdzie to? O. Ojej. Okej, i uwaga. I z drugiej też. Dobra, mamy. Ku zaskoczeniu są tylko dwie paczki. Myślałem, że będzie więcej. I taka oto instrukcja, która ma stron. Bardzo mało ich jest tutaj w tym o. Jest ich 57. No to są też opakowania. To jest pierwsze. Mamy tu figurkę doktora Strange'a. Jest też drugie opakowanie, w którym jest Wong. Widziałem. No, cóż mogę powiedzieć. Widzimy się po tym, jak złożę zestaw. No i witam Was po złożeniu zestawu. Powiem Wam, że jest naprawdę ciekawym zestawem. Jest tutaj figurka America Chavez i ona trzyma jakieś ciastko, jakieś tęczowe ciastko. I ma rozsuwane małe nóżki, co się niezbyt często zdarza. W Harry Potterze czegoś takiego nie było. No fajna figurka sama w sobie. Potem, fajnie w ogóle je ustawiłem. Potem mamy doktora Strange'a, który ma takie swoje promienie, wiecie, o co chodzi. I peleryna nie jest, jest taka, jest po prostu gumowa. I ona się wygina i tak dalej. No, sam Doktor Strange tym jest bardzo fajną figurką.
No i jeszcze z figurek mamy Wonga. Wong ma swoje promienie i to takie ma te promienie różowe, takie bardziej, no, lub nawet fioletowe podchodzi. No, o figurce nie trzeba więcej nic gadać, jest po prostu oprócz tych promieni taką zwykłą bardzo figureczką, ale fajną. No, myślę, że sam sobie zestaw już wam pokazuję bez figurek, ten zestawik. Ma dużo fajnych elementów, ogółem są macki. I najlepsze jest to, że każda macka się porusza, nawet to coś na dole, o to, o to, o. Patrzcie, te duże się poruszają, te małe i te mniejsze. Te małe też na dole można przestawić, ale one bardziej służą jako podstawce temu zestawowi. Z tyłu to się tak o prezentuje. No, zestaw jest superowy, więc tak, sub, like, no i jakiś miły komentarz, a my widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się!